Kup pay-per-view na t v kropka wotore kropka com.
Cześć, nazywam się Bartosz Batra, jestem uczestnikiem Superfightu na Wotore pięć. trzydzieści sześć lat, waga siedemdziesiąt trzy kilogramy, trenuję w K O Gym Wrocław. Bardzo dobrze, jestem w doskonałej formie. Bardzo dobry zawodnik, cieszę się, że będę mógł z nim walczyć. Przychylne mi, <laughs> że mogę robić to, co lubię. Do zobaczenia na macie. Trzymajcie za mnie kciuki.
Kup pay-per-view na t v kropka wotore kropka com.